Razem z panem wójtem Strzałkowa, panem Dariuszem Grzywińskim, chcielibyśmy zaprosić mieszkańców naszego powiatu na dożynki powiatowe, które odbędą się w tym roku pierwszego września w Strzałkowie. Wiemy już, kto będzie starościną i starostą dożynek. Wiemy, jaki będzie program uroczystości. Wypracowaliśmy już chyba większość tematów związanych z organizacją tegorocznej imprezy. I co, zaczniemy od przedstawienia starościny i starosty, czy od gwiazdy?
Myślę, że od starościny i starosty.
Od starościny i starosty. Otóż starościną dożynek będzie pani Danuta Anna Juszczak z Huty Łukomskiej w gminie Zagórów, ponieważ przyszłoroczne dożynki będą odbywać się właśnie w Zagórowie. Pani Danuta od roku dwa tysiące czwartego wraz z mężem Jackiem prowadzi gospodarstwo rolne o łącznej powierzchni około dwudziestu pięciu hektarów, które specjalizuje się głównie w hodowli trzody chlewnej i rocznie produkuje prawie sześć tysięcy tuczników. W gospodarstwie prowadzona jest również uprawa kukurydzy na ziarno. Dzięki funduszom unijnym dokonano rozbudowy tego gospodarstwa i zakupiono nowe maszyny rolnicze. Zagroda państwa Juszczaków stanowi wzór dla innych rolników, jeśli chodzi o dbałość o czystość i estetykę. Gospodarstwo uczestniczyło w szeregu konkursów i zdobyło między innymi trzecie miejsce w konkursie Słupecki Rolnik Roku w roku dwa tysiące czwartym. Pani Danuta jest matką dwóch synów w wieku dwunastu i czternastu lat. Jej hobby to podróże. Działa też aktywnie w Stowarzyszeniu Wielkopolska Wieś Pięknieje. Będziecie Państwo mieli okazję poznać panią starościnę na dożynkach pierwszego września. Natomiast starostę dożynek nie wiem, czy nie przedstawi wójt, bo starosta jest mieszkańcem.
Bardzo chętnie, bo to nasz. Tak jest. Starostą dożynek będzie pan Adam Pawłowski z Bielaw. To jest rolnik, który ukończył studia rolnicze na Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Pracę w gospodarstwie rozpoczął u rodziców od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Gospodarstwo prowadził samodzielnie. Pierwsze ziemię o powierzchni osiemnastu hektarów zakupił, zakupił od Agencji Nieruchomości Rolnych. Gospodarstwo było sukcesywnie powiększane na przestrzeni lat poprzez dokupywanie gruntów na własność oraz zawieranie umów dzierżawy. W chwili obecnej po przejęciu gospodarstwa od rodziców o powierzchni dziewięćdziesięciu hektarów. Całe gospodarstwo pana Adama to gospodarstwo o powierzchni dwustu osiemdziesięciu hektarów, w tym około czterdziestu to powierzchnie dzierżawione. Pan Adam Pawłowski posiada ziemię również w gminie Słupca o powierzchni trzydziestu pięciu hektarów i na terenie gminy Powidz dwadzieścia hektarów. Jego gospodarstwo nastawione jest głównie na produkcję pszenicy, rzepaku ozimego, buraków cukrowych, kukurydzy, cebuli. Jest w pełni zmechanizowany, część gruntów jest uzbrojona w system nawadniający. W dwa tysiące ósmym roku w gospodarstwie powstał profesjonalny budynek do przechowywania cebuli. Gospodarstwo pana Adama Pawłowskiego korzysta z dofinansowań unijnych, które w znacznym stopniu przyczyniły się do rozwoju wyposażenia technicznego. Pan Adam zatrudnia na stałe jednego pracownika oraz dwóch sezonowych. Jest szanowanym i poważanym rolnikiem gminy Strzałkowo i jako starosta myślę, że wspólnie z panią Danutą Anną Juszczak z Huty Łukomskiej będą stanowili wspaniałą parę starostów dożynkowych.
Podobnie jak wspaniałą parę, jeśli chodzi o wykonawców i gwiazdy tegorocznych dożynek, będą stanowiły dwa zespoły. Ja może powiem o tym pierwszym, który miał wystąpić już na naszych spotkaniach z folklorem. To są nasi dzielni muzycy z zespołu z Młodojewa. Zespół się nazywa... No właśnie, zapomnieliśmy, jak on się teraz nazywa, ale to są ci ludzie od niezwykłego przeboju disco-polowego, który nagrali własnym sumptem i wrzucili do sieci, co spotkało się z entuzjastycznym odbiorem dużej części mieszkańców naszego powiatu. Mieli obiecany występ i wystąpią tym razem jako support przed koncertem gwiazdy, który, którą to gwiazdą będzie...
Tak, w tym roku będzie to zespół Weekend, a więc zespół, który z pewnością przyciągnie sporo widzów na ten koncert. To oczywiście gwiazda wieczoru, ale wcześniej całe obrzędy dożynkowe rozpoczynamy mszą świętą dziękczynną o godzinie czternastej. Następnie przeraz, przejście korowodu dożynkowego na stadion za halą sportową i tam
Może nawet bryczki będą.
O tym myślimy. Myślę, że wszystkiego nie warto już dzisiaj o naszych planach artykułować, ale rzeczywiście taki zamysł jest. Następnie część obrzędową poprowadzi zespół pieśni i tańca Siekierniacy z ośrodka Kultury w Kostrzynie. I oczywiście, tak jak pan starosta zauważył, później ta część artystyczna połączona z koncertem ćwierćwiecza, to będą piosenki w wykonaniu studia Piosenki Przyjaciół i następnie Gwiazda, a więc to, o czym już mówiliśmy. Myślę, że jeśli pogoda dopisze, choć rok zdecydowanie jest trudny dla rolnictwa, dla rolników, bo okres suszy widzimy po ilości składanych wniosków o oszacowanie przez komisje suszowe powoduje, iż ten entuzjazm radości dożynkowej jest lekko przygaszony. Niemniej jednak poczekajmy na koniec żniw, na podsumowania i wtedy ewentualnie zobaczymy, czy rzeczywiście będzie to radość z pracy, czy radość z plonów tegorocznych, ale ten czas oceny przed nami. Póki co plany zostały przez nas precyzyjnie co do pierwszego września, a więc tradycyjnie pierwsza niedziela września i zgodnie z harmonogramem miejscem tych dożynek jest Strzałkowo. Te wszystkie elementy wspólnie z paniami, bo myślę tutaj o tym głównym elemencie wykonawczym, a więc panie z promocji, z Wydziału Promocji Starostwa i Gminny Ośrodek Kultury ze Strzałkowa cały czas ze sobą współpracują, aby te wszystkie elementy, o których mówiliśmy, poskładać w całość. Jeśli dopisze pogoda, to myślę, że będzie to uroczystość udana, fajna, sympatyczna, przede wszystkim dla widzów, dla rolników.
No i ona zatańczy dla nas.
Wszystko na to wskazuje. Czy jakieś pytania?